Seks i uciekaj, gdzie pieprz rośnie. Nie zawsze wszystko jest fajnie. Czasami czuję, że coś jest źle. Czerwone flagi to nie dekoracje, to znak, żeby spie... <clears throat> nie powiem, ładnie się odkleić od tej sytuacji. Twoja intuicja to jak pies policyjny. Coś ci nie pasuje? Cofnij się. Nie gada, ale jak zaczyna warczeć, to coś śmierdzi. I niekoniecznie to są swoje skarpety po dziesięciu godzinach w sandałach. Problem? Ludzie mają tę cudowną umiejętność olewać instynkt. Wydaje im się, że wszystko się uda. Typ mówi dziwnie, niewyraźnie, coś podejrzewasz, ale ci jakoś podoba. Może po prostu ma inny akcent. Miejsce wygląda jak piwnica w horrorze, tak, jak Frankenstein. Nie ma wyjścia, ale to nieważne. No pewnie to jest jakiś artystyczny styl, tak, oczywiście. Ktoś upiera się, że prezerwatywa to spisek farmaceutyczny. Oj, tam może mieć trudne dzieciństwo. Miał. Stop. Zastanów się. Stop. Nie idź dalej. Wymyśl coś. Powiedz, że szczoteczki do zębów nie masz. Tak, szczoteczka jest idealnym wytłumaczeniem. Zwłaszcza jeżeli jest, nie rozumie polskiego. Szczoteczka. Czerwona flaga. Coś jest nie tak. Nie trochę dziwne. Nie na pewno. Przesadzam? Jak tak może być? Tylko albo się ewakuujesz, albo ryzykujesz. I możesz zostać bohaterem artykułu w gazecie z nagłówkiem Nie wiedziała, że coś tam i ciało znaleziono po dwóch tygodniach. Potem się dziennikarze będą tym bardzo długo interesować. Przykładowe czerwone flagi, czyli gdy twój wewnętrzny alarm wyje jak syrena w remizie. Nie lubię gumek i jestem czysty. Tak, jeszcze niech powie, jestem bogaty. Tak, tak, wszyscy, wszyscy tak mówią, że są czyści, piękni i bogaci, tak? Ale tak samo mówił pies sąsiada, który potem ugryzł listonosza. Tak, że piesek taki nie, niegroźny i w ogóle, o. Chodźmy do mojego znajomego. On na pewno ma świetne miejsce. Świetne miejsce tylko na co? To może mieć pizza, a nie magazyn w dzielnicy, gdzie nawet Google nie daje żadnych zapisów. Google Maps nie chce iść. Czemu chcesz powiedzieć koleżance, gdzie jesteś, gdzie idziesz?
Nie ufasz mi. Nie, no nie, no to nie, no co ty, no. No nie, nie ufam ci, bo dopiero cię poznałem. Tak, poznałam. Bo tak działa życie. To będzie nasza tajemnica. Tajemnice są spoko. Wiesz, nikt o tym nie będzie wiedział. W Harrym Potterze też są tajemnice. No i na czym się to skończyło? W życiu to często kot. Nikt ci nie pomoże, bo nikt nie wie, gdzie jesteś. I co to powoduje? Że się załamujesz. A wystarczyło posłuchać swojej czerwonej flagi. Krótka historyjka ku przestrodze. Luźno oparta na tysiącu prawdziwych przypadków. Takie rezime, takie coś, co warto sobie wziąć do uszu. Ona miała wrażenie, że coś jest nie tak, ale był przystojny, mówił kwieciście, miał perfumy z Sephory i brodę jak Bartek z Instagrama, więc poszła. Następnego dnia obudziła się w łóżku, bez portfela, bez godności, z nowym tatuażem, jolo. A dobrze, tylko cztery litery i trochę dobrze, że po polsku nikt tego nie napisał. Robionym pastą do zębów i igłą. Mogła wyjść wcześniej, ale intuicja przegrała z fantazją. No i teraz ta fantazja zrobiła się realną rzeczą. Sucharek prewencyjny. O co chodzi? Co robi kobieta, która ignoruje czerwone flagi? Kupuje czerwone sukienki, żeby lepiej się wpasować. Tak. I zakryć to słowo Jola. Jakie byłoby podsumowanie? Jak myślicie? Masz wątpliwości? To nie teatr. Nie musisz nikomu niczego udowadniać. Zostań do końca aktu. Dziwny vibe to też sygnał. Nie czekaj, aż zmieni się w zły dotyk, żeby nie było potem me too też w pewnej sytuacji. Najwięcej ludzi żałuje nie tego, że przesadzili, tylko że zignorowali swój wewnętrzny alarm. Bo jeżeli ktoś ginie na własne życzenie, to jest inna sprawa. Natomiast jeżeli komuś się wydaje, że będzie dobrze, mimo że intuicja mu coś mówi. Intuicja to twój system antywłamaniowy. Jak wyje, uciekaj. Nie analizuj. I dzięki intuicji masz szansę przeżyć. Zasubskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.